Witam. Mamy dzisiaj już trzecie podejście. Idziemy sobie wspólnie z skarbonkiem. Zobaczymy, co dzisiaj, czy coś się dzisiaj trafi. No a później zapraszam na podsumowanie tam z tych kilku spacerków, tych paru, paru znajdek. Więc lecimy, zobaczymy, czy coś będzie warte, żeby nagrywać, czy same śmieci. No dzisiaj taka pogoda trochę deszczowa, trochę, trochę mniej. No już jest sucho i można iść. Zobaczymy, co dzisiaj trafi. Idziemy na drugie osiedle. Mamy tylko taką jakąś zabawkę i dwie takie rolki do zbierania sierści. A tak to same śmieci są niestety. No i lecimy dalej. Na razie tylko takie, zawsze coś do podsumowania będzie. Nie wiem, co to jest. Jakaś dioda. Coś takiego. Zobaczymy. Mamy poranne wyjście i trafione żelazko. Tefal. Nie wiem, czy to to samo, co tu jest na pudełku, ale ładnie spakowane. Weźmiemy, zobaczymy, czy będzie działać. Jeszcze tam ten woreczek taki srebrny. Jeszcze sprawdzę, co tam jest. Jakaś chyba folia na szybę. Ale znajdka jest. Poranne wyjście to już nie, niedługo po, po szóstej, chyba z szósta z kawałkiem jest. Dzisiaj takie tylko znalezisko. Dwie rolki. Taka lampka jeszcze z papieru wyciągnięta. Witam na podsumowaniu. Zaczniemy może tutaj. To są znajdki jak coś z kilku spacerków. Jakaś taka zabawka. Nie wiem, co to jest w ogóle, czy to gdzieś gdzieś świeci, czy co robi. Nie wiem. Zobaczę później, jeżeli będzie działać. Takie ozdoby świąteczne. Tam to akurat fajnie leży na samym wierzchu śmietnika. Plus taka, taki.
Tutaj mamy takie dwa. Następnie takie buty. Wyglądają w bardzo fajnym stanie. Ale numeracja jest tu zła. Pisze czterdzieści. One prędzej są na trzydzieści osiem. Ale tak to poza tym z wierzchu super wyglądają jak nowe. Ktoś z raz może przeszedł się w nich albo dwa razy i wyrzucił. Następnie mamy nową podpałkę do grilla. Takie coś chyba na szprychy to jest. Takie dwa wycięcia. Chyba na szprychy, tak mi się wydaje, takie kręciołek. Tu jest kilka takich różnych jakichś akcesorii do auta, chyba ktoś sobie kupował. Jakieś przyklejane, jakieś takie przyciski. Wyciągnę jednego. No, wyciągnę go i pokażę wam jeden i drugi. Dobra, już wyciągnięte. Jakieś takie przyciski performance do przyklejania. Nie wiem, do czego to służy takie. Też takie podłużne i takie okrągłe też performance. Jakieś odboje. Czy na jakieś przyciski się to przy, przykleja? No dobra, to, to takie mamy coś. Tu jest taka antypoślizgowa chyba na telefon, żeby sobie przy... to przyklejamy chyba na deskę, a na ten telefon. Mi się wydaje. Tutaj też jakieś, jakieś naklejki. Też performance. Jeszcze nowe, nieotwierane. Tutaj jest jakieś, jakieś nie wiem, na drobne pieniążki czy coś, takie zamykane pudełeczko. Tu, tu mamy takie kubełki do auta. To się chyba montuje na, na bocznych y, kieszeniach w drzwiach i taki kubełek jest. Można sobie wrzucać. No i to jest otwierane, żeby wyciągnąć sobie, jak już się zapełni. Dwa takie rolki. E, dobra, mamy tutaj tak lampion taki plastikowy. Tu jest troszeczkę ukruszony róg.
Już włożyłem do niego baterię. I zobaczcie. O, i tak się prezentuje. Wieczorem będzie ładnie wyglądał. To z tyłu nie będzie widać w ogóle. Mamy to. Tu jest taki jeden zestaw trzech doniczek w jednym. Myślałem, że to na świeczkę jest, ale tam są resztki ziemi. Tak więc na trzy takie roślinki. Tu mamy. Tu jest opakowanie bibuły. I tu jest żelazko. Ogólnie też wygląda w super stanie. Tu w ogóle nie przypalone. Trzeba wyczyścić dziurki. Tu kilka dziurek jest takich zatkanych. Ale tu jeszcze za przed chwilą zobaczyłem, że komuś upadł czubkiem. Więc będę próbował to wyprostować. Troszeczkę trzeba wyprostować, bo jest zagięte. I nie sprawdzam, czy działa. Więc zaraz yy, później zobaczę. No i tu jest jeszcze taki obrazek. Taki królik siedzi sobie na toalecie i czyta jakąś gazetę. Ale są takie plamki gdzieniegdzie. Tu jest plamka. Tutaj gdzieniegdzie widać takie kropki. Tu. Ale nie będę przecierał, bo cały ten tusz jakby zejdzie. Jak sobie wisi tak z daleka, to no tak za bardzo się nie rzuca w oczy. No i to chyba wszystko. To są znajdki, jeżeli dobrze pamiętam, chyba ze trzech spacerów. No tak na każdym spacerku to tam bardzo mało się trafia. Więc yy, będę nagrywał, tak jak mówiłem już kiedyś, chyba z kilku spacerków. Taką jedną, yy, jedno, jedno podsumowanie będziemy robić. No i chyba to tyle. Jeżeli chyba wszystko pokazałem. No dobra. A jeszcze co zostawimy sobie raczej na pewno. Może, może tego królika. Bibułę zostawimy. Podpałkę. Te rolki. A reszta to już do dogadania się. Może jeszcze lampion. Jakby ktoś był zainteresowany żelazkiem, butami czy tymi doniczkami lub tym zestawem takim jakichś gadżetów, to śmiało pisać.
No i tyle. Dziękuję wszystkim za oglądnięcie i do usłyszenia niebawem na kolejnym spacerku. A, miałem jeszcze nagrywać te znajdki, które tam mam, które są jakby do wystawienia. No ale ostatnio kilka rzeczy poszło i no i yy, muszę chwilę poczekać, co, co zostaje na pewno jakby do nagrania jeszcze. Na pewno mam trochę zegarków na rękę i nie mam kiedy nimi się zająć. Jakby ktoś był zainteresowany, to, to będę je na pewno nagrywał, jakie mam zegarki. No i tyle. Do, do usłyszenia na kolejnym, mam nadzieję, bardziej owocnym spacerku. Trzymajcie się ciepło, cześć.